Jesteśmy na Tarczyńskiej Arena we Wrocławiu, dzień przed oficjalnym rozpoczęciem Ultrace dwa tysiące dwadzieścia pięć. Przyjechaliśmy tu dla Was z Kielc, także oglądajcie do końca naszą relację i zaczniemy sobie od czegoś, co jest bardzo nietypowe, mianowicie tu za mną stoją dwa prototypy, no jeden samochód em, stworzony do wyścigów, drugi prototyp i te samochody stoją tu nie bez powodu, ponieważ zapowiedzieliśmy Wam, że będzie tu B M W M trzy G T R w malowaniu z Need for Speed Most Wanted. Ja nie wiem, czy mnie dobrze słychać, ale chodźcie ze mną bliżej, mianowicie z tym samochodem jest taki problem, że z tym samochodem jest taki problem, że tu mogła stać B M K M trzy G T R E czterdzieści sześć z Need for Speed Most Wanted, ale nie stoi. Jest to, no właśnie nie mogę tego odsłonić, ale zobaczcie sobie tylko tyle, że to nie jest ten samochód. To znaczy jest to M trzy G T R, która jeździła po Nürburgringu już później, w dwa tysiące czwartym piątym roku i dominowała. Ma P sześćdziesiąt B czterdzieści. Jutro pokażemy Wam ten samochód w pełnej krasie, ale to nie jest ten zapowiadany przez nas samochód, tylko późniejsza jego wariacja z innym bodykitem. Za nami tam z tyłu jest auto prototypowe V dwanaście L M R, które również jeździło w Le Mans i z tyłu, za kontenerem, zaraz Wam pokażemy, jest uliczna G T R-ka, ale też pod płachtą. Za nami V dwanaście L M R Art Car, czyli ten samochód taki wystawowy, niekoniecznie do jazdy po torze, ale tutaj stoi coś, co całe życie chciałem zobaczyć, w sensie całe życie, no nie, od kiedy ten samochód poznałem, chciałem go zobaczyć na żywo. Tu, pod tą płachtą, mimo że to nie jest płachta od niego, stoi B M W M trzy E czterdzieści sześć, ale G T R Straßen Version, czyli w tej wersji ulicznej, pod maską P sześćdziesiąt B czterdzieści, cztery zero V osiem. Podejdźmy sobie bliżej. Gadaliśmy z ludźmi, e, którzy go tutaj sprowadzili. Niestety nie będzie G T R-ki z Most Wanted, ale to auto też było w Need for Speed Most Wanted e, i jest w specyficznej wersji, ponieważ każda z nich tak naprawdę się różni i są chyba tylko trzy, o czym przekonamy się jutro, to znaczy jutro ją zobaczymy i zobaczymy więcej szczegółów. Za moimi plecami Lotus Lola B dwanaście. Ogólnie tutaj mamy samochody prosto z toru. Są B M-ki, są Porszawy, są Lotusy, John Player Special, John Player and Sons. No i właśnie, ustalmy, to nie są repliki, to nie są samochody stworzone pod ten event czy pod inne eventy, to są prawdziwe samochody, które brały udział w wyścigach, zapisały się w historii wyścigowej i tutaj można je zobaczyć, przyjrzeć się im bliżej. Piękna historia, no niestety B M ki są zasłonięte, ale zrobimy to, co trzeba, żebyście je zobaczyli, a najlepiej jednak zobaczyć to na żywo. Wieje strasznie, ogólnie jest już ciemno, ciężko się nagrywa, ale no musieliśmy pokazać Wam teraz to, co możemy, bo jutro będzie tutaj mnóstwo osób. Niech Was kolory nie zmylą, te dwa akurat nie są autami torowymi, nie są to auta wyścigowe, ale to nic, to znaczy one są po prostu dziełami sztuki i wpasowują się w ten kanon imprezy, który jeszcze za chwilę poznamy. Pług śnieżny, co nie? Pierwsze skojarzenie.
Chodzi o to, że te samochody nie jeżdżą po ulicy, a ten pług sprawia, że kiedy samochód sobie jedzie z dużą prędkością, dociska przód. Musi być dociśnięty przód, musi być też tył, dlatego jest duży spoiler, odpowiednio wyprofilowany. Te wszystkie tutaj wloty, wcięcia, zasłonięte lampy, no akurat może lampy nie, ale to wszystko tutaj ma swój sens. To wszystko jest obliczone i sprawdzone po to, żeby te samochody były kiedyś jak najszybsze. Przez przypadek trafiłem na ludzi, którzy najprawdopodobniej wiedzą więcej niż ja i są troszkę bardziej inside Ultrace. No i oni powiedzieli mi, że to auto tutaj, które jest taką ikoną tego wydarzenia, mamy tu wiele więcej oczywiście, oraz B M W M trzy G T R z Need for Speed Most Wanted, czyli to, które ma się pojawić, jest tutaj, ale gdzieś niżej. Powiedzieli mi downstairs, czyli no nie wiem, może w jakimś garażu schowane, czyli będziemy mieć M trzy G T R z Nürburgringu, które jeździło na Nürburgringu, i będziemy mieć M trzy G T R najprawdopodobniej z L M S, z wyścigów z amerykańskiego Le Mans. Ciężko będzie Wam pokazać to wszystko, ale pokażemy no, to, co się będzie dało i to, co będzie wyglądało najlepiej. Samochody, które tu widzicie, na pewno nie każdemu się podobają, no i nie muszą, ale są inwencją twórczą ich właścicieli. Natomiast tak, przede mną jest na przykład S piętnaście w Liberty Walku, w takim bardzo prestiżowym bodykicie z prestiżowej marki, bardzo drogim. Za nim jest oryginalne trzysta sześćdziesiąt G T. Tutaj mamy R X siedem F D w bodykicie typowo time attackowym. Dalej jest kolejna. Tutaj mamy również nine eleven w bazie na Slant Nose, na stare dziewięćset trzydzieści i to wszystko tutaj ma jakiś swój sens. Natomiast żeby pokazać Wam każdy wyróżniający się tu wóz, zajęłoby nam to no, co najmniej kilka godzin, więc postaramy się wycisnąć z tego esencję. My już w Kielcach przed siedzibą Hype Media. No i mamy dla Was około dwóch godzin materiału do zmontowania, między innymi całą część poświęconą autom wyścigowym, nie tylko tym, które widzieliście tutaj, ale wszystkim wokół stadionu, mniej i bardziej rzadkim, oraz oczywiście taką całą relację, w której podsumujemy sobie cały Ultrace. To jest część na moim kanale, ale już kolejne będą na Hype Media, także wbijajcie, lajkujcie, subskrybujcie i oczekujcie, bo już niebawem no, trochę się zadzieje.